Hej, cześć, witam was, ja jestem Maciek. Dzisiaj sobie zagramy w... Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta P w wersji jeden kropka zero kropka cztery kropka jeden.
Na mapie.
No, na mapie y, tej El Lab.
L, tak.
A i dzisiaj jestem z kim?
Niko.
No, z Niko podłoga P L. Mm.
No, no to dobra. Mapa się nazywa?
No, już mówię na początku El Lab.
No, <laughs> tak. No to dobra. Yy...
W ogóle zauważyłem, że to dobrze, że odinstalowałeś i zainstalowałeś, bo tu zniszczyłeś wcześniej płytkę.
A no tak, tak, bo mieliśmy małe problemy, ale już nic się nie dzieje. Nie będziemy wspominać.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy. Pierwszy ten przeszedliśmy łatwo.
Ups. Dobra. Idę pierwszy. Hops, hops, hops.
Więc wiemy, gdzie co jest, ale... Yy...
Postaramy się aż tak bardzo nie cheatować.
Znaczy nie, wiemy, gdzie co jest, tylko że...
Jezus Maria.
Yy...
Co mnie biło? Bo coś mnie biło.
To ja. Nie, tylko że nie przeszliśmy całkiego tam, yy, takiego bardziej...
Całej mapy.
No ej!
<laughs> Dobra, masz jedno.
Ja miałem, ja miałem wcześniej sześć. Ty wiesz co?
Dobra.
No ej, nie bij, bo mam mało życia, bez jaj.
<laughs> Hela, hela, hela. Ale ja teraz biorę ten.
Ale potem już nie przeszliśmy, więc nie musicie się bać. O, w ogóle. Set home.
Dobra. My tu wiemy już, co trzeba. Na większości mapkach.
Nie dotykasz dźwigni. Oh my god.
Już wiem, po co było zombie. Dobra, cięcie, bo weszłem przez przypadek do menu.
No po co cięcie?
Ale do menu weszłem. A, dobra.
Nie. <laughs> Weno.
Szybko będzie.
<laughs>
O, a ty zginąłeś.
No bo tam nie dało się, jak mi się... Spokój. Ej, nie, to jest...
Ale lagi! sześć F P S-ów, czternaście F P S-ów, cztery F P S-y, siedem F P S-ów.
No bo na początek tak jest.
No, nigdy jeszcze tak nie było. Jezu, ale to Delap laguje, no nie?
Znaczy to reaguje teraz, że jak jest... Bo to jest nowa wersja. Dobra, i teraz tak.
Am, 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 am. Ktoś tak wymyślił, że aż na pół ten, na dwa życia nam zostaje to tylko, no nie? Jest, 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 jest nareszcie. Zabierz. Ile zombie tam zabiłeś?
Nie wiem. Będę musiał bić z ręki. U, nie da się wejść.
Idzie, idę ci pomóc.
No kurczę, coś, coś tu narobiliśmy.
Mogliś, mo, mo, mogliśmy włączyć, wiesz co.
Nie!
Nie, nie, wyjdź!
No dednę! No nie bij!
Tam jest jeszcze ich więcej.
Dobra, może zrobimy cięcie, jak ich zabijemy, to powrócimy, no.
Tak.
To bigo, bigo. Dobra, już zginął.
Bo się tak nie da, bo...
O, dostałem expa. Dobra, cięcie, jak już każdego pozabijamy, to wrócimy do was, więc cięcie.
Tak. Dobra, dobra.
Dobra, już wróciliśmy. Ja wróciłem, nie wiem. Już uporaliśmy się ze wszystkimi zombie.
Tak.
I nareszcie tym razem nic nie zepsułem.
Na razie. Ale nie, no to na razie.
Jezus Maria, nie, ja nie umiem wychodzić.
Dobra.
Jest, wyszłem.
Dobra.
Dobra, chodź szybko.
I tak. Czekaj, bo ja to jeszcze wyrzucam niepotrzebne rzeczy. Dobra. Teraz tak idziemy.
Dobra.
Ogólnie spawn, spawn point nie wiem dlaczego nie działa.
Dobra, chodź.
Więc lol.
Chodź, dawaj, chodź, chodź, dawaj, chodź.
Idę. Spokojnie.
Ja już jestem przygotowany.
Nic. Ale tam chyba już nic nie ma, no.
Aj! A ja, ja chcę wziąć! Gdzie ona jest? Nie, tu? Gdzie ona?
Nie ma.
Ej! Już myślałem, że mnie zamkniesz tu. To by był nawet dobry sposób, ale i tak i tak bym się wydostał. No nie? Ej, może kiedyś dawaj zbudujemy więzienie.
Po co więzienie? <laughs> Dobra, tu już byliśmy i dalej już nie przechodziliśmy. Ja pierwszy. Uhu.
Ja tu się staram ten mikrofon trzymać z daleka od buzi.
Biegnij, biegnij i skacz. Chodź.
Nie! Nie! Mam trzy płytki.
Dobra, dobra.
Co to?
Nic.
Wkładam tutaj płytki, bo mi niepotrzebne.
Dobra, dobra, nie?
Czekaj na mnie! W ogóle my tu nagrywamy tak, bo nam się...
Spokojnie. O lol, co tam jest?
Ale lagi miałem przez chwilę.
Aha, nie jest tam.
Co? Co tam jest?
Aha, jesteśmy po drugiej stronie, czaisz?
Co?
Nie wiem, o co wchodziło w tym. A, bo tu jest dźwignia. A, taki bajer. Tu na sto procent się wrócimy. Dobra, ale na...
Ja już poszłem kompletnie gdzieś indziej.
Gdzieś ty poszedł.
Wróciłem się!
<laughs> Ty nie miałeś się w tą. Powiem tyle, mapa jest na razie fajna.
No.
Fajna jest. Tylko to...
Gdzie?
Cześć!
Jak?
<laughs> Bo tam idź, idź prosto i potem w ten. Ale tutaj jest ślepy zaułek.
Prosto i w lewo?
<laughs> Nie, bo tu jest ślepy zaułek.
Nie w prawo. O.
Lol.
Potem prosto, potem...
Ping. Chodź.
Dynka. Poczekaj.
O, idę sprawdzić, czy tu coś jest.
Dynka, dynka.
O, tu coś jest, tu coś jest. O nie! Uważaj, nie idź tu na chama. O, jest koks jabłko.
Cięcie zrobię. Chryste, ile?
Co tu jest jedno? Tu są strzały. Więc...
<laughs>
<laughs>
Nie zabieraj.
Nie! Albo ja nie mam koksów.
Oddaj. Nie bądź taki.
Ja nie mam koksów. Więc nie oddam. Widzisz?
Ale nie, to na jednego możesz przeskoczyć.
<laughs>
Patrz, bokiem idź. Chodź bokiem, bokiem.
Jeszcze, bo jeszcze teraz się spalę.
Tu tak jak ja, ej. Tak jak ja, ej. Patrz.
Ej, spalę się. Jak będę szedł na shifcie.
Poczekaj. Chodź tak jak ja, widzisz? Bo tu cię wtedy nie strzela. Masz.
Daj koksa, bo jest.
Zjedz to, bo ty to się nie radzisz sobie. Ty, ty sobie nie radzisz w tą grę.
Oddawaj. Chryste, prawie spaliłeś koksa.
<laughs> Dobra. Idź bokiem. Widzisz?
Patrz, ile to mi H P dało.
Wow! Chodź.
Ej, mam orpod, or, odporność na ogień.
Nie. Dobra, ale skacz, nie, nie bądź cheaterem.
<laughs> Mam odporność na ogień.
Ale skacz sobie normalnie. Tak po jednym, a nie. Gdzie lecisz już?
Dziękuję.
No daj to!
Nie!
Się zabijesz!
Nie zabiję.
Daj.
Nie, ja się...
Następnym razem ja wszystko biorę. Bo ty już raz zniszczyłeś.
O kurde, teraz to żebym podostawał trochę. I widzisz.
Ale następnym razem ja biorę. Bo ty już wcześniej zniszczył pół mapy prawie. Więcej już nic nie dostaniesz.
Blablabla. Blablabla.
Tom. Stawiaj to byle...
Blablabla.
Uspokój się, Boże.
Odejdź.
Nie będę tego następny raz nagrywał.
Odejdź. Hops, hops. W ogóle ja mam jeszcze koksa. <laughs> Odpalonego.
No to nieźle.
Długo działa.
Co długo działa? No nie!
Cięcie.
Cięcie! Znowu to samo. Uuu.
Cięcie, cięcie, cięcie.
Fajną grę.
Dobra, powróciliśmy.
Znowu przerwana gra.
Co tu jest?
To jest bardzo fajna gra. Patrz. Gdzie? Chodź tu. Odejdź stąd!
Co się stanie, jak ona wejdzie do lawy?
Zginie.
Tu!
To jest bardzo fajna gra. I fajna ta mapa.
No nawet.
Nie wiem, ile ona ma jeszcze poziomów. U, nie za daleko.
Trochę lagi. O, co tu mamy? Ej, nie ma, już wziąć wszystko.
Bo to była ta owca.
Ja sobie kampię. Dawaj, owieczko.
Zrobiłaś jeszcze potem.
Nie, ja nic.
Ja zbiłem.
Jej. Ma płytkę.
To wracamy, tak?
Tak, wracamy.
Tak, to wracamy, dobra.
Nie! Co zrobiłeś? Niszcz to. Bo masz kilof. To niszcz.
Nie wiem.
Pomógłbym ci, ale się boję, więc odchodzę.
Nie, to no i tak nie pomaga.
Ja w ogóle nie mam włączonego gdzie ten, takie kropki. Muszę sobie włączyć.
Yy, kurczę.
Jeszcze ile? Jeszcze.
Pyk.
Wiesz, że mogliśmy... <laughs>
Aaa! No właśnie, że nie, he, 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 he.
Dla mnie he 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 he.
No właśnie, że nie. Bo ja miałem rzeczy potrzebne do walki.
Heheszki, śmieszki. Ja już przechodzę dalej.
To stój tam!
Dobra, nie niszczcie ci tej płytki. Dawaj szybko. Ty masz tylko pół H P.
No.
Dziwne. Yy, dobra. Mam jeszcze odporność na ogień.
Kurczę, po, przez przypadek zniszczyłem tamten i teraz wpadłem. Idę już tam.
Uff, dawaj szybko. Dobra, ja już przechodzę.
Gdzie? Nigdzie nie idziesz. Ja już jestem. O, jestem. Dzień dobry. O, dzień dobry, jestem. A, bo tam, a dobra, w tamtą.
Ja już myślałem, że jesteś i poszłem dalej.
No gdzie? Bo ja wiem, że ty umiesz niszczyć rzeczy.
Właśnie się minęliśmy ścianami. E? Co tu? <gasps> Chryste, co ja znalazłem?
Nie, ja... To będzie coś złego.
Co to?
To będzie coś złego.
Tylko na pięć sekund. Co to? Ty, ty to wykonujesz.
Czekaj. No właśnie, ja już wiem, co to jest. W którą poszłeś? W lewo czy tu? Dobra.
Masz potka.
Wiem, co to jest.
A ja tam też muszę iść?
To jest wodny labirynt.
A ja tam też muszę iść?
Nie wiem, chyba nie. Tu nic nie ma już poza tym.
Nie.
Sprawdzałeś, co tu jest? Czy tu coś jest? Patrz, skrzynia.
Nie, tu nic. Co?
Płytka sześć. Sprawdzaj takie rzeczy, bo tu mogą być rzeczy, mówię ci. Mamy jakąś płytkę sześć. Nie wiem, czy to się opłaca wchodzić. To jest wodny labirynt, bo kurczę.
Daj mi tą płytkę. Daj mi płytkę.
Czekaj, to jest rzucane, ale co to jest? Regeneracja. Dobra, idę.
A weź podleć w górę.
Nie da się, tam nie ma tego. Kurczę. Tu jest woda, tu jest... Tu jest ten.
Tu jest ten. Czyli tak, czekaj.
To ja bym ci pomógł.
Dobra. Nie w to, w to.
Nie w tą!
Tu nic nie ma.
Bo, bo w, szłeś, szłeś w złą stronę.
Tu nic nie ma. To było pra... To był...
Dobra, chodź.
Czyli dobra, chyba coś widzę.
Daj mi tą płytkę, bo tu są następne drzwi.
Nie, ale tam coś jest, patrz.
No to najpierw mi daj płytkę. Jezu. Jak ktoś ty, to się nie słuchasz.
Jest! Znalazłem.
Co?
Prank.
Papa. Już, mnie, już za tobą szłem jak coś.
To był prank. Śmieszne. Śmieszne.
Mówię ci, żebyś mi dał płytkę. To ty nie, po co?
Nie, bo by znowu zepsuł, tak jak wodę tam. I się pół godziny wydostawaliśmy.
Daj mi tą płytkę. Nie, samolub.
No bo zepsuję znowu, ja ci mówię.
Który masz level?
No ja mam zero, bo zginąłem przecież.
To dobrze.
A ogólnie, bo już wcześniej zniszczył wodę i nie dało się wyjść przez pół godziny, a w ogóle było źle zrobione. No tak. Co to jest? Ej, czekaj, czekaj, bo tu coś jest. Kira.
Tu jest lina.
No właśnie, ja wiem co to. Biegnij.
Nie!
No taki mądry mówię, że ten, że ten, że jestem sam.
To jest czasówka.
To nie jest.
Czytaj, czytaj. Yy, Boże.
To nie jest czasówka.
Ej, weź ten. Patrz. Czasówka. Weź tu trzymaj. Albo ja, ja ci podtrzymam.
No biegnij.
Ty biegnij. Ja ci podtrzymam.
Klikaj cały czas w ten.
Co?
Żeby biec. Tak jest podskok cały czas.
Widzisz?
Olo.
Nie! Chodź tu.
Ja mam problem, bo ja mam... Wywaliło mnie.
Dobra, to mnie zaraz też wywali. Ja też mam ogromny, ogromny problem.
Problem mamy. Zaraz wchodzę, ale tu może być problem.
Majka. Dobra, wy... Dobra, przerwa.
Bo mamy problem.
Zresztą już by... No, przerwa, więc cięcie. Nie, koniec, koniec odcinka, bo piętnasta dwa, więc koniec i wita...
Koniec pierwszej części!
No, i witamy się w drugiej, więc elo.